Co tam kolego mamy? Co?
Nie, kurde, nie wiem. No coś tu jest, ale...
Taka sobie patrz. Bierz rękę. Tu gdzieś jest to. Pod tym tym. Tu mogło coś stać, to fest, nie? Naprawdę fest. No wiesz, to coś jest, nie? Czekaj, pomału. Masz łapie już. Miałeś. Wyleciało ci. Masz łapie. Co to jest?
Złom.
Dlaczego skurczył ten kiedyś, nie?
Mhm.
Tam, tam, tam to podejście było lepsze.
Tam u góry?
Tam pod górkę
No podejrzewam, ty wiesz, może, może stało jakiś czołg albo jakieś działko, nie wiem. Tak to wygląda, nie? Tu górka wielka, droga tam dalej. A tu taki dół. Jebaj.
Interesujące.
Nie? Takie dziwne. <laughs> Od razu kurwa. <laughs> pięćdziesiąt kilo ziemi wyjebał. Widzisz, twój tu ma zasięg dobry, a mój jak z rozchawki już zasięg taki ma. Dopiero, nie? Jakby z tego z rozchawki wiesz co byłoby? Kosiara byłaby niezła. A nagle jeb ty, rozjebało nas. Tu. Po drzewach kurwa byśmy wisieli. Zobacz jaki odłamek. Nie, to pod koła chyba.
Odłamek.
Pokaż. Ła, kurwa macie. Chyba. No my po sobie dziury zasypujemy, nie? Nie jak inni. Szukaj takich większych sygnałów, nie? Takiej górce. Metalowych. Wtedy wiadomo, coś jest. No ktoś, ktoś tu przed nami był. Poryte jest kurwa nieziemsko.
Dlatego bocznym zakładem. Nie wiem saperki. Zapomniałem. Jeszcze kopałem bagnetem, kurwa. Normalnie kopałem bagnetem.
Kurwa, zastanawiam się, co to jest. Nieprofesjonalnie to robisz.
Kolega miał szukać rogów i się ściągnął.
Co?
<laughs> Kolega miał szukać rogów i się wciągnął w kopanie. Zobacz, ty, co to jest w ogóle, ty.
Chętnie. Mam talent. Daj go, potem zrobimy. Ile będzie?
Później zrobimy kurwa foty i coś takiego.
Ja mam dwie sprzączki, trzy łuski chyba.
Ja dam jemu. Bo tak jak tam wykopali ten czubek, mówię, myślę, patrz, tam są, tam, tam, tam byliście, tam byliście. Na dole, tego gdzieś nie było. Było pusto.
No nie było, nie było
No, tu zobacz jakie miejsce, no, centralna miejscowa, stąd wszystko widzisz. I jest jeb.
Co nawet teraz tu?
<laughs> O, koleś, koleś, kurwa, ja szuka, kurwa. Co nie wiem czego. I tu za chwilę jest, nie?
No dawaj tutaj, kręć. Kręć robię.
Cały czas kręcę. Ja tu wrzucałem film, co ma dwadzieścia pięć minut. A ja byłem na rybach, nie? Najebałem trochę się. I łapałem ryby, nic nie złapałem, ale co tam pierdoliłem człowieku? Czekaj, dwa lata potem, masz trzymaj chwilę. Nie pił poszedł, kurwa, smaryj na chwilę.
O, to jest leć.
Chcesz tego? Kata?
Co?
Kata?
Dawaj jak masz. Nagrywa to czy nie? Ty bierz tą kamerę, bo...
Jaką dziurę wykopał, ty, jaką tam jamę wyjebał. Ja, popasa, kurwa. Idziemy na pół dam całego, niech ma się opierdoli. On nie ten. To dzisiaj nasz kierowca to <laughs> niech nie pije.
Tylko
No jest.
No masz pół łam.
Aha.
Trzymaj.
Daj kawałek folii. Zawsze spuści. Mhm, dzięki. A T dwieście pięćdziesiąt. Wązi.
Mhm.
Mm.
No nie wiem.
Nie, nie wiem, szukaj.
Głęboko w chuj.
Mhm.
Nie wiem, jak to zrobić. To jest złom.
Może.
A dalej. Idę z browara.
Będę. Mhm. Ale fajna myślała.
Daleko, głęboko. Daleko pójść.
Ja bym to kopał. Mówię, Mhm. Dosyć duże. Pomału, bo kurwa się wybuchnie.
Kurwa, gorąco się zrobiło.
No ciepło jest, no. Jaka tam dziura się zobacz. <laughs> O kurwa, ty.
Czekaj, będzie ogarnę to.
<laughs> Dobra, właśnie. Co tam? O, to tam kopię chociaż, nie? To teraz coś kopiesz, nie?
O, idziemy tam koło.
<laughs> Nie.
O, odgłos. <laughs>
Nie, no fajne myślę to jest. Tam już myśli było nic wielkiego. Jakieś śmiecie. Tylko weszłem, wykopałem po trzy pociski. Ty dwie klamry i od cholery odłamków, nie? I tu obok dziura wykopana taka, żeby tam wyjechał, nie wiem, cztery tygrysy mi znosił się. Nikt nikt nie zobaczył. Pani słupała do mnie dzisiaj, o, widzę piwko. Na słodko?
To tak?
<laughs> No tak, to byłem, w drugim sklepie byłem. Piwko widzę, mówi to dzisiaj na słodko.
Kurwa, jakieś się
Rygni pierdol. Taki dźwięk, czego to ja mógł, kurwa, wiesz co?
Nie.
Wiesz, że wykopałem kiedyś ten krzyż żelazny i to z szturmu piechoty? Ja znalazłem szturma, nie?
No wiem, tam.
Wykopałem go, bo ucieszyłem się, poszłem w chuj dalej, nie gdzieś, poszłem dalej trochę, nie? Ale później wróciłem w to samo miejsce i takie było takie, takie, ale takie tylko, ty wiesz, takie sekundowe, nie? No co to mówię, kurwa jest, ty? Gryje, ryje, ryje, patrzę, krzyż żelazny. Tylko że była sama ta bramówka.
No wiem, widziałem to.
A bagnety jak, jak wykupuję, jak te, te, to, to tak samo jak teraz to. Jeszcze kupik jest jedno pyknięcie. Tylko że ja wszystko kopię, wszystko kopię. Wszystko co się da. Nawet nie chodzę na tych trybach tych, bo ten garet co ja mam to na metal strasznie bije, o to ładnie, pięknie, wszystkie metale. Pierwsza wersja mi wystarcza. Ale kiedyś sobie kupię takiego, kurwa, nie wiem, jakiegoś ad coś tam.
A, no.
No bo lepiej coś może. pięć tysięcy jakiegoś, tego zielonego co Jurek ma. To jest kosiara. Szonek przyjechał z tym czego do mnie, co on tam wynajdywał, kurwa. Masakra, ty. Chłopie. Ja tam chodziłem raz razem wielki, bo poszedł tylko raz. <clears throat> Albo trzeba pół metra nad ziemią, ty. Tylko że dwie godziny takiego... Co to jest, ty?
Granat, kurwa.
<laughs> Dwie godziny chodziłem z takim wykałaczem, to człowieku ręka cię boli. Kurwa, jakiś katar mnie atakuje. O, ten film się będzie wrzucał ze trzy dni. Ten film się będzie wrzucał ze, ze trzy dni. Nie wiem, gdzieś dwie godziny go wrzucę. Jakieś małe gówno. Nie?
Masz, kurwa.
Masz. Co to jest?
A co to może być?
Była mi pewnie jakiś. Dopiero, panowie, jest jedenasta czterdzieści osiem. Boże. Ten czas dzisiaj wolno leci. Nie? Ty. To jesteśmy na... Pokaż, masz?
W prezencie.
W prezencie, daj mi, daj mi pod choinkę kawałek żelaza. Cieszę się z tego bardzo.
Jest mi szkoda.
Już padale tutaj. Zakryj trochę troszkę. A nie jak jakiś pajac szedł, kurwa, przed nami dziury takie kopie, że kurwa. Szok. Dobra, kończymy ten filmik. Zaraz nagramy jeszcze jeden, nie? Nara.